Cześć, mam na imię Hubert, idę teraz na szósty rok medycyny na W U M-ie i chciałem Ci dzisiaj powiedzieć, jak wygląda mniej więcej proces przeniesienia się z innej uczelni, zmiany uczelni. Ja to robiłem już dwa lata temu, ale myślę, że większość informacji raczej dalej jest aktualna. Cały proces jest dość czasochłonny i nie mówię tutaj o papierologii związanej z przenoszeniem się, ale może Cię to też kosztować dodatkowe godziny zajęć, żeby odrobić różnice programowe, o których zaraz powiem, a jeśli jesteś w złej sytuacji, to być może nawet będziesz musiał powtórzyć cały rok. Mm, ale jeśli dalej Cię to nie zniechęca, no to e, po prostu oglądaj dalej. Pierwsza rzecz, jaką musisz zrobić, żeby przenieść się na inną uczelnię, to musisz wejść na stronę internetową uczelni, która Cię interesuje i wejść tam najczęściej w zakładkę rekrutacja. Coś takiego, jakbyś rekrutował od nowa na studia, ale tam najczęściej jest jakaś taka strona z napisem, że to jest rekrutacja w ramach przeniesienia z innej uczelni. Tam musisz sprawdzić, jakie dokumenty musisz dostarczyć, żeby w ogóle rozpocząć ten proces przenoszenia. Po pierwsze, musisz napisać wniosek i teraz to jest bardzo ważny punkt. To jest jeden z dwóch ważniejszych punktów, który będzie decydował o tym, czy przyjmą cię, czy cię nie przyjmą, bo w tym wniosku musisz napisać jakiś powód. Ten powód musisz poprzeć jakimś dokumentem zazwyczaj, czyli na przykład dobre powody to będzie takie, że twoja druga połówka tam gdzieś mieszka, albo że jesteś zameldowany i na przykład wyjechałeś z miasta rodzinnego, a tam masz dom, albo no każdy jakiś powód będzie dobry, który poświadczy jakoś o tej twojej sytuacji losowej, która skłania cię do tego, żeby zmienić tą uczelnię. Jeśli nie masz takiego powodu i po prostu chcesz się przenieść dlatego, że podoba ci się ta druga uczelnia, no to musisz trochę pogłówkować. To może być coś w stylu dokumenty od lekarza, albo może na przykład podjęcie pracy w danym mieście, coś, coś takiego. No próbuj z czym się da, jeśli nie masz konkretnego powodu. Druga rzecz, jaką musisz dostarczyć tej nowej uczelni, to jest wykaz ocen toku studiów i też oceny z matury. Tutaj zasada jest prosta, no im więcej miałeś punktów na maturze i im lepsze masz oceny aktualnie, tym większa szansa będzie, że cię przyjmą, ale to nadal nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że mm, pomiędzy uczelniami występują różnice programowe. Różnice programowe to znaczy na przykład we Wrocławiu my realizowaliśmy powiedzmy taki przedmiot jak histologia. Zaczynaliśmy go na pierwszym roku, a druga część tego przedmiotu była na drugim roku. Podczas gdy na W U M-ie oni zrealizowali cały przedmiot histologia na pierwszym roku. No i teraz robi się problem, bo w momencie, w którym ja się przeniosę, to ja idę na drugi rok razem z studentami, ale mam jeszcze niezaliczoną histologię i muszę zrobić ją od nowa, więc to jest jakieś sto osiemdziesiąt godzin mm, różnic programowych, które muszę zrobić. E, no i takich przedmiotów może być kilka, w zależności od tego, ile ich jest, tak duże szanse będą na to, że cię przyjmą. I najlepiej zrób tak, że po prostu wejdź sobie na plan studiów, który masz na swojej, na stronie swojej uczelni i na plan studiów uczelni, na którą chcesz się przenieść i porównaj, jakie przedmioty już zrealizowałeś, a jakie masz na następnych latach, a jakie przedmioty są na tej uczelni, na którą chcesz się przenieść. I Policz sobie, ile to jest godzin i ile to jest E C T S-ów. Ja miałem e, około trzysta pięćdziesiąt godzin do nadrobienia i to jest taka naprawdę górna granica tego, co jesteś w stanie zrealizować, mm, jednocześnie realizując na-, zajęcia z następnego roku. To jest całkiem sporo na papierze, w praktyce jest tego trochę mniej. O tym powiem Ci pod koniec filmiku mniej więcej, jak można to szybciej ogarnąć. No ale generalnie jeśli masz więcej niż tych czterysta godzin różnic, no to jest mała szansa, że uda Ci się przenieść bez straty roku. No i jeśli masz jakąś kobyłę, czyli na przykład anatomię, fizjologię, histologię albo nie wiem, patomorfę czy farmę, no to to jest bardzo dużo godzin i to też na pewno dokłada Ci sporo pracy i też zmniejsza szansę, że przyjmą Cię bez cofania Cię o rok. Jak już masz ogarnięte wszystkie te dokumenty, czyli te oceny, maturę plus jakiś wniosek, ewentualnie jeszcze jakieś zaświadczenia może sanitarno-epidemiologiczne, to mm, możesz wysłać te wszystkie dokumenty. Najczęściej to się dzieje mailowo. Rzadko oni chcą, żebyś przychodził czy przychodziła bezpośrednio do dziekanatu i zanosił te dokumenty, raczej to wszystko jest elektronicznie. No ale niestety jeszcze jest jeden problem duży techniczny, który musisz jakoś pokonać. Ten problem polega na tym, że najczęściej składa się wnioski mniej więcej w połowie lipca, a odpowiedź dostajesz pod koniec września. Najczęściej to jest ostatni tydzień września lub jak masz farta, no to dwa tygodnie przed końcem września. No więc to po prostu jest taki problem, że nie wiesz, w jakim mieście będziesz mieszkać, więc nie możesz za bardzo znaleźć sobie mieszkania ani w jednym, ani w drugim mieście. Możesz zrobić tak, że po prostu będziesz spał na przykład u kogoś znajomego w październiku, tak się dogadaj z kimś przez ten pierwszy tydzień czy dwa, żeby poszukać sobie coś sensownego. Wiadomo, też już te najlepsze mieszkania najczęściej przepadną, no ale to już jakby kwestia jest tego, jak bardzo ci zależy na zmianie tej uczelni. Teraz tak, ostatnia ważna sprawa, co zrobić, jeśli cię nie przyjmą. Jeśli cię nie przyjmą, to za bardzo nie masz teraz dużo możliwości. Możesz napisać jakieś odwołanie do rektora, ale jest bardzo, bardzo mała szansa, że oni się zgodzą i najlepiej po prostu spróbować za rok. Jeśli raz cię nie przyjmą, to w następnym wniosku w przyszłym roku możesz napisać, że już próbowałeś się przenieść, to pokażesz w ten sposób, że ci zależy i na pewno to będzie jakiś tam dodatkowy asset, e, który wezmą pod uwagę, kiedy będą rozpatrywać twój wniosek. Trochę lepsza jest sytuacja w momencie, kiedy przyjmą cię, ale powiedzą ci, że musisz powtarzać rok, żeby się przenieść. No to wtedy albo powtarzasz ten rok de facto, jeśli mm, nie przeszkadza ci to, albo druga opcja jest taka, że próbujesz sobie, jak już będą dostępne plany zajęć, ułożyć tak plan zajęć, żebyś był w stanie zrealizować zajęcia z następnego roku, czyli nałóżmy, przeniosłeś się po trzecim roku, to chodzisz na zajęcia z czwartym rokiem i jednocześnie realizujesz te różnice programowe, które napisali ci w dokumencie. No jeśli uda ci się stworzyć taki plan, że te zajęcia nie będą na siebie nachodziły i wszystko uda ci się zrealizować, to chodź normalnie na, na te zajęcia i napisz pismo, jedno, dwa, czasem nawet trzy, ja chyba ze trzy razy pisałem z tym planem, pismo do dziekana czy prodziekana z prośbą o to, żeby umożliwił ci realizację tego planu zajęć. Warto jest też iść do kierowników danej kliniki, której, w której musisz zrealizować te różnice programowe. Możesz powiedzieć, że na przykład realizowałeś już ten przedmiot, on był na przykład podobny u ciebie na uczelni, ale inaczej się nazywa. Możesz dać sylabus i zobaczyć, czy poprosić, żeby albo zaliczyli ci ten przedmiot na podstawie tego, co już miałeś, albo na przykład zmniejszyli ci liczbę godzin, które musisz tam zrealizować. No dobra, to zasadniczo tyle, co musisz wiedzieć o tym, jak wygląda proces przenoszenia się na inną uczelnię. Jak widzisz, najwięcej zależy od tego, jaki jest rozkład zajęć na poszczególnych latach na twojej uczelni, no i jak dużo będzie tych różnic programowych, a po drugie ważne jest też to, jaki masz ten powód i jak to uargumentujesz. Jak masz jakieś pytania, to napisz po prostu w komentarzu, ja chętnie ci odpowiem, albo napisz do mnie na priv na Instagramie, tam też możemy pogadać przez głosówki. Zostaw lajka i subskrybuj, żeby nie zgubić tego kanału, bo niedługo będą pojawiały się też edukacyjne treści dla studentów medycyny i nie tylko, więc polecam, żeby nic nie stracić. Cześć!